Pan Jezus, stworzyłem Cię po to, aby Cię kochać, aby dać Ci szczęście, jakie tylko Bóg może dać. Alicja, jak ja mam się zachowywać? Jezus, zwyczajnie. Radować się jak dziecko i przyjmować wszystko z wdzięcznością. Pielęgnować to, czym Cię obdarzam, i kochać mnie całym sercem, ze wszystkich sił, z prostotą dziecka. Miłości pragnę, bo miłość nieodwzajemniona jest wielkim bólem. Radować się jak dziecko i przyjmować wszystko z wdzięcznością. Pielęgnować to, czym Cię obdarzam, i kochać mnie całym sercem, ze wszystkich sił, z prostotą dziecka. Jak mamy się zachowywać? Zwyczajnie. Jezus wszystko wyjaśnił.